Jak nie tak, dzień dobry. Proszę Państwa, jest niespodzianka, bo tak tutaj chodzę sobie, przyjechałem tutaj do takiej, nie wiem nawet gdzie jestem, jakaś miejscowość i gramy takie sceny wesela. Nie dość, że Patryka spotykam, bo tej pani nie poznałem, bo się przestraszyłem. Ona w jakiejś piżamie, w jakiejś peruce, a to pani Danuta. Nie wiem, czy ją poznacie, nie wiem, czy pokazać, czy się nie przestraszyłem. <laughs> Proszę Państwa, pani Danuta.
Hello, hello.
Nie wziąłem swojego sticka, ale pani Danuta, <laughs> pierwsza przecież osoba.
Czary mary, hokus pokus.
Właśnie tu trochę rozmawialiśmy wcześniej, bo to taki oczywiście żart, że ja jej nie widziałem.
Oj,
Ja już widziałem, że ona tu jest, poznałem ją.
coś mnie tutaj się schodzi.
Proszę poprawić do kamerki perukę, no bo tu zaraz sceny są.
No.
No to pani, koleżanka, która mnie zainspirowała do tego, żeby Rafał ciągnij, ciągnij ten kanalik, ciągnij i tam pierwsza osoba, ja to jeszcze zawsze przypominam, na rocznicę wrzucam, że pierwsza, która krótko z nami porozmawiała, a dopiero później Kamil był drugi i później już pociągnęliśmy.
Tak.
I to pamiętam dokładnie projekt na bulwarach Wiślanych, o Bruno, zaczekaj, Bruno, Detektyw Bruno, taki familijny film.
Było, tak. Tak było.
O.
Tak było.
Opowiedz trochę, może potrzymaj kamerkę, żebyś się poczuła, wiesz, jako taka wolna.
No słuchajcie, po prostu ja się nie poznaję.
Ale daj spokój. Człowiek się zmieni. Ja to ciebie przestraszyłem w tej peruce.
Nie, nie poznaję się. Oj, trzeba troszkę wyciągnąć.
Trzeba tak.
Sceny rewelacyjne, taniec country, wesele country
O. No, fajnie jest.
i zabawa fajna.
No i elita dobrych aktorów. To już nie jest tajemnica, bo już o tym jest.
O, tak, tak, tak.
Ja to poznałem pana Piotra Trojana, bo go znałem z jednego filmu, 25 lat niewinności. No okazuje się, że pani Magda Cielecka dzisiaj.
Tak, imienniczka moja, malutka. No, straciła włosy, a ja mam włosy. Także no, ciekawy, ciekawy projekt.
Ściśle tajny.
No właśnie, oczywiście.
Oczywiście, pod takim zakamuflowanym tytułem na razie.
No, czekamy na scenę, po prostu nuda, nuda, nuda.
Nie nuda. Tu pauzę.
A, ucinasz, przycinasz, coś tam daje się, tak?
Bo ja chciałem powiedzieć, że właśnie pierwsza scena, do której nas wezwali po przyjeździe, bo już jest po weselu i ja oczywiście dostałem super ekstra zadanie do zagrania. Gram pijanego na stole biesiadnym, już tam resztki jedzenia dojadam, które tam, znaczy ja śpię właściwie, no to wczorajsze są wszystko, ja wiem co jeść.
Wczorajsze? Tam już się ruszały pewnie.
No ale mimo, że grałem tego, to byłem tak charakteryzowany, że co chwila byłem poprawiany włoski, tu psiukany, że niby spocony, tam ufajdany tym tłuszczem i tak dalej, także, ale wyspałem się, nie dość, że tu się wyspałem, to tu się też wyspałem i czekam na to, że aż mnie wezmą do dalszej sceny, żeby znowu móc się wyspać, bo czeka nas taka fajna, przyjemna, ciepła noc.
Obrzygany.
Zakończymy oczywiście tradycyjnym przemazem i pożegnamy się, bo jeszcze dużo się będzie działo, to wrócimy, ale te przemazy są świetne. Zobacz, ja nauczyłem się takie triki robić, już tego tak operować, że są takie efekty, że można takie skręcać, a mam jeszcze w ogóle fajny stick, kupiłem, to ci później pokażę. Dobranoc.